Dzień dobry.
Dzwonię do pana z Ministerstwa Oświaty. Pan Dariusz?
Tak, przy telefonie.
Panie Dariuszu, ja słyszałem, doszło do mnie skądinąd, dowiedziałem się w jakiś sposób, że pan ma chwilę zwątpienia i pan chce zrezygnować z pracy w szkole. Darku!
No, to nie, <clears throat> to nie jest chwila zwątpienia, tylko to jest pewność. Po prostu uważam, że ja już swoje zrobiłem i mam dość. I jak tylko nadarza się, a nadarza się w przyszłym roku taka sytuacja, że mogę odejść, to odchodzę, no bo to, co się teraz dzieje, to przechodzi wszelkie ludzkie wyobrażenia. Nie, no ja już za stary jestem na takie numery.
Nie, no to może ja jeszcze tylko tytułem wyjaśnienia, bo prosiłem od samego rana naszych słuchaczy o to, żeby podzielili się z nami swoimi postanowieniami noworocznymi. No i właśnie, Darku, napisałeś, że a propos pracy to masz serdecznie dość i postanowiłeś ją rzucić, że tak powiem, w cholerę, uprzedzając plany mojego ministra, <laughs> czyli pana Czarnka, i będzie musiał zwolnić już tylko dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć nauczycieli, bo ty sam tę decyzję podjąłeś. Ale to chyba nie jest łatwa decyzja.
To nie jest łatwa decyzja, ale to już jest efekt takich przemyśleń wieloletnich, bo w naszej pracy jest coraz gorzej. Nie ma żadnego światełka nadziei, że coś się zmieni. Każdy nowy minister, który przychodzi, to robi jeszcze większy bałagan. Nie ma, nie ma żadnej takiej wizji, że idzie ku lepszemu. I ja już nie, naprawdę, nie, naprawdę.
Eee, poważnie? Ja słyszałem, że to dobra zmiana.
No. No, zmiana jest dobra, tylko nie wiem dla kogo. PiS zrealizował tylko jeden z, pro, z postulatów, który obiecywał, że zlikwidował gimnazję, ale za tym nie poszła reforma programowa i tak dalej.
Jej.
To ciągle, nie no, wiesz co, ja nie, dziękuję. Ja wysiadam.
Darku, ja rozumiem, nie no oczywiście, wiesz, tylko zdajesz sobie sprawę, że wiesz, jak sobie człowiek napisze na kartce jakieś cele i przyklei to do lodówki, to zawsze można udać, że potem ta kartka się odkleiła i gdzieś spadła e, i gdzieś tam pewnie jest.
Mhm. Nie, nie.
Tu, tu powiedziałeś, no muszę powiedzieć, że kilka osób <laughs> słyszało teraz twoją deklarację i no pff, także wiesz, taki jakby troszeczkę furtka w jedną stronę, wiesz o czym mówię.
No tak, no. Ja uwielbiam swoją pracę, ja lubię, tylko po prostu ja jestem już wypalony, zniszczony. Zresztą pani, która zajmuje się oświatą w naszym urzędzie, powiedziała, że mam się zastanowić, czy ja jeszcze powinienem być nauczycielem, także z początku się oburzyłem, bo to wychodzi poza jej kompetencje, ale tak z czasem może i miała rację, po co ja mam się kopać?
No tak po ludzku może, od serca.
Tak.
Urzędnicze serce jest, istnieje. Czasami w to wątpimy, ale <laughs> proszę bardzo, tutaj pomocna dłoń nawet można powiedzieć. A słuchaj, Darku, a gdyby minister Czarnek podał się do dymisji, to byś może zmienił zdanie?
No.
To nic, w moim przypadku to już nic, nic nie zmienia.
Ta, to już za daleko zaszło, tak?
Nie, nie.
<laughs>
Tak, ale no to po prostu nie.
No dobrze, no rozumiem.
No i chcę podziękować. Wiesz co, chcę skończyć e, pracę jeszcze jako tako zdrowy psychicznie, bo do końca ja już nie jestem. Żaden nauczyciel po trzydziestu latach pracy nie jest już do końca zdrowy psychicznie, a ja jestem po czterdziestu latach pracy, także to jest ostatni moment, żeby wyjść z tego zawodu i nie być zamkniętym w psychiatryku, więc chcę jeszcze trochę pożyć tak dla siebie.
Ja muszę powiedzieć, że jestem pełen podziwu dla twojej odwagi, szczerości i, i zrozumienia. Teraz już całkiem poważnie mówię, że no gdyby każdy potrafił sobie w życiu powiedzieć dość, to już jest ten moment, kiedy trzeba coś zmienić, no to naprawdę myślę, że no, świat byłby piękniejszy i lepszy.
No.
Czasami tkwimy w jakichś takich niezdrowych relacjach, praca nas irytuje, no, robimy coś wbrew sobie i, i robimy coś, czego nie do końca rozumiemy i, i nie lubimy, a tu proszę bardzo. Skoro tak, no to ja pakuję swoje zabawki i, i robię z swoim życiem taki remanent.
Do...
Masz jakiś plan B, krótko mówiąc?
Na ciąg dalszy tego, co dalej?
Tak.
<clears throat> Wiesz co, jak znam siebie na pewno...
No chyba nie zasiądziesz pod piecem i nie będziesz wspominał.
Nie, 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 broń Boże, będę, będę dbał o, o, o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne też.
No.
Na pewno będę dalej pracował, będę uczył, bo to jest jednak pasja moja życiowa, tylko nie w tym systemie, nie, nie w oświacie, po prostu inaczej. Nie chcę mówić jak i tak dalej.
Mhm.
No i mam jeszcze drugi, drugi zawód, drugą pasję, którą się zajmuję, także na pewno nie będę y, obijał się i nic nie robił, wręcz przeciwnie.
No proszę bardzo.
Zajęcie, zajęcie sobie na pewno znajdę i to nie jedno.
Darku, trzymamy kciuki. Cieszę się, że mamy takich szczerych słuchaczy. Słowo się rzekło. Mam nadzieję, że w przyszłym roku usłyszę jakieś fantastyczne historie związane z tym, co się wydarzyło w nowym, z tego punktu widzenia nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i za rok, mam nadzieję, pełen radości zadzwonisz i nam o tym opowiesz.
Bardzo chętnie. <laughs> Bardzo chętnie.
Wszystkiego dobrego, Darku.
Dziękuję, dziękuję. Wzajemnie, cześć.
Weekend na dzień dobry.
Weekend F M. Mamy najlepszych słuchaczy na świecie. Za czternaście minut dziesiąta to był Darek, były nauczyciel z Kamienia.
Z każdą chmurą jestem bliżej nieba.
To to?
Tak, oczywiście.
A kto to, to, to tak lubi?
Eee, mój tata, Darek, dla którego dzisiaj to jest chyba najbardziej szczęśliwy dzień w życiu, bo odchodzi na emeryturę, jeszcze urodziny Angusa Younga z zespołu A C D C.
A,
<laughs>
Brawo! Darku!
Także to dla niego, dla niego.
Pozdrawiamy, życzymy tego, co najlepsze. Czego życzyć emerytowi? Niech ryby biorą.
Tak, właśnie od jutra się zaczyna sezon. Jemu też najbardziej życzę wygranej w Totka, żebyśmy mogli jechać w październiku chyba do Ameryki. Jest festiwal rockowy, gdzie grają Gansi, Iron Maiden, A C D C, także jest nadzieja, może się uda.
No albo podwyżki emerytury. Chociaż nie wiem, czy do października odłoży.
O, o, albo tak.
Tak czy inaczej, pozdrawiamy, życzymy wspaniałej emerytury. Niech tam wnuki się pojawiają. I, i, i czego jeszcze można życzyć? No, wspaniałych koncertów, bo jak sądzę, to Darek meloman.
Tak, dokładnie.
Pozdrawiamy, wszystkiego do... dziewiętnaście minut po siódmej, no to teraz właśnie ten muzyczny upominek dla Darka emeryta. No to ja jeszcze życzę, żeby żona emeryta z tym emerytem wytrzymywała, no bo wiadomo, będzie wiele wolnego czasu, to różne pomysły człowiekowi mogą przyjść do głowy.